Haha, będzie nowy roczek, będzie nowy roczek. Babciu, a ty się cieszysz, że przychodzi nowy rok?
Właściwie to zawsze się cieszę z tego, że przychodzi nowy rok, bo w tym słowie, w tym stwierdzeniu są dwa słowa. Nowy. No i nowy to może jakiś fajny?
No właśnie, babciu, a czy ty robisz noworoczne postanowienia?
No tak. Zawsze je robię, ale czasami mi się nie udają. Ale i tak robię, no bo chyba do tego jestem przyzwyczajona. A ty?
O, ja to mam kilka postanowień, ale nie wiem, czy one mi wyjdą, babciu, bo na przykład ja bym chciał trochę więcej się ruszać.
Ach, czyli byś chciał być bardziej sprawny.
No tak, ale wiesz, taki mam zapał, a potem...
No to może warto to podzielić na pewne etapy i nie zamierzać od razu wyczynowo sportu uprawiać, tylko po prostu postanowić, że 3 razy w tygodniu będziemy chodzić na spacer.
O, to jest dobre, babciu. No to dobra. To jak chcę się więcej ruszać, to będę 3 razy w tygodniu chodził na spacer.
W postanowieniach jest tak, że trzeba je robić małymi krokami, bo jeżeli zamierzymy sobie i obierzemy jakiś duży, duży cel, to nie damy rady tego zrealizować.
No właśnie, bo to tak na przykład jest ze słodyczami. Jak to uniknąć jedzenia słodyczy, babciu?
Nie odmawiajmy sobie całkiem słodyczy, ale może postanówmy, że będziemy jeść słodycze w weekendy.
O, właśnie, to jest świetny pomysł, to jest świetny pomysł. Czyli słodycze jemy w weekendy, tak, babciu?
Tak. Wtedy będziemy wiedzieli, że czekamy na sobotę i niedzielę. Sobotę, nie myślcie już o piątku. I wtedy będziemy jeść coś słodkiego, smacznego.
No, a jeżeli chodzi o sprzątanie pokoju, babciu?
To załóżmy sobie, że rano, kiedy wstajemy, to będziemy ścielić swoje łóżko i to już będzie duży plus. A wieczorem, kiedy będziemy wracać, to będziemy sprzątać na biurku. I teraz popatrzcie, łóżko i biurko już będzie ogarnięte.
O, podobają mi się takie postanowienia, babciu. A jeszcze, wiesz, Jeszcze mamy taki problem. Wiesz, babciu, taki problem, że nie lubimy jeść kanapek. I te kanapki i tak naprawdę bierzemy od rodziców pieniążki, a tak naprawdę nie kupujemy kanapek, tylko na słodycze je przeznaczamy.
No ale zaraz ustaliliśmy, że słodycze jemy tylko w soboty i w niedzielę, więc może lepiej te pieniądze schować do skarbonki.
O, fajnie.
A zabierać kanapki z domu. I co ty na to? Będziecie przyzwyczajeni, że bierzecie ze sobą kanapkę z domu, a pieniążki, które dostawaliście na kanapki, będziecie sobie zbierać na przykład na wakacje.
Babciu, to jest świetny pomysł. Ha, a jeszcze wiesz, czym jest problem? Jeszcze jest problem z jedzeniem owoców i warzyw.
No właśnie. Więc załóżmy, że do szkoły bierzemy jakiś owoc, a do każdego obiadu zjadamy surówkę. I co ty na to?
Ale jeśli będzie niesmaczna?
No ale raz dziennie surówka?
No dobra, no to stoi. Ho! I się okazuje, że wszystkie wyzwania nowego roku mamy już z głowy. Jestem ciekawy, co tam u Was w tym nowym roku.
No właśnie. Jak tam się zacznie ten nowy rok, ale bądźmy bardzo dobrze i optymistycznie nastawieni, bo wiecie, że nastawienie ma znaczenie. <laughs> Dobrego roku Wam życzymy.
Dobrego 2025 i wspaniałej zabawy sylwestrowej. Tak, babciu?
Tak, wspaniałej zabawy sylwestrowej.